Że na odcinku nie ma pięćdziesięciu wyświetleń.
Nie no, przestań, nie mów tak. Nigdy by tak nie było. Moi widzowie mnie kochają.
A ty słuchasz coacha, Randy?
Co?
Daj flesza. Dawaj, lecisz.
No nie, <laughs> no pier...
Aha, dobra, mocny smoke.
Wygraj to, bo przesrane będziemy mieli. Nice. Widzicie widzowie, jak będziecie kiedyś grać z tym cfelem, to pamiętajcie, że on lubi mieć wywieraną presję.
Jebać kurwa.
Także <laughs> musicie go mówić.
No weź tak nie hej.
Masz to wygrać, kurbana.
Ma to.
Najgorsza. Szloro.
Dobra, chodźmy tego longa jeszcze raz, bo to wyszło fajnie.
Ra Raszplo. <laughs> Dobra.
Ostatnie takie słowo na Scrabblach ułożyłem. To przysięgam. Grałem z rodzicami sobie, a pierdolone seraszkę. Bo ja ci...
Dobra, najgorszy jesteś. Nie da się lecieć jako pierwszy tą gów-, gówno taktyką. Tylko on pewnie basem poszedł. Bo to boli i go kurwa chuj boli.
Albo w ruinach siedzi kampi.
Nie ma chuja, nie siedzi w żadnych ruinach.
O Boże, nakładka mi się zjebała, już widzę, że nie trafię, jak będę Trafi, wygraj to, wygraj to. Masz to wygrać.
To kurwo. O, nice. Wygrałeś to, ale wyszedłem na chwilę z aplikacji, nie było tego widać. <laughs> Daj dropa. Amebo.
Outplayers. Players zostały.
Daj dropa.
To chcesz powiedzieć, wybierz sobie, bo ja mam sześć.
To M P siedem możesz dać. Daj mi M P siedem.
Nie, ja wolę te broń. Masz M P pięć.
O kurwa.
Wyzwanie.
Ale challenge'a dostałem. Dobra, totalnie umiem tej mapy grać Potero. Jak sobie zdałem sprawę z tego.
Just join the queue. Wait until the lobby fills up, join the lobby. Pick your team. Get into the game. And compete with the best.
Ja.
Tak, kurwa, żeś sobie jeszcze więcej kij zrobił, pewnie. Masz, sam to grasz ten mecz.
Piu, let's go! Tak! To jest z tego, basem player. Pa jaką mu głowę wypierdolę. Pa, teraz się tak przybliżyłem do ekranu, że nie widzę nic poza iPadem. Pa, patrz.
Uuu, jakbym kucnął,
Nic poza iPadem, kurwa, nie widzę.
to bym go zabił.
Aaaa! <laughs> Dobra, dobra.
Ej, jakbym kucnął, a chciałem kucnąć, tylko tego nie zrobiłem, to bym go zabił.
Na handcamie chyba moje włosy, kurwa, było widać.
Ej, dawaj.
<laughs> Się przybliżyłem do ekranu. Jakiś debil. A tak często, często jak się na piksel, czasami jak się na piksele wcelowuje i potrzebuję reakcji, to tak się przybliżam do ekranu.
Dobra, chodźmy basen. Chodźmy basen.
Łatwiej zareagować. Jest wtedy! Bam, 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 leżysz, piesku. Mam normalną broń.
Jest ten, tu, schody.
Cwel, dziwka. O, sorry.
Ja mu kosę daję, kosę mu daję. A dobra. Myślałem, że się odwraca, bo się spojrzał w prawo na chwilę, na tego palaka, nie? Chciał zobaczyć, gdzie ten palak wygląda, bo to ciemno.
<laughs>
I myślałem, że już się obróci na mnie. I go zabiłem.
Dobry palaczek go tak przycisnął.
Ej, weźmy, dajmy jak najwięcej kosy, ja idę od mida.
<laughs> Nie no, przestań.
Taką, ale chuj.
Czemu mi tak na pizdy dostałem Potero? Halo.
No tego na, po, tego na basenach rozjebie kosą. Weź go tam zwabiaj na siebie.
Dostał heada.
Zwab go na siebie.
Nie, bo ja muszę kile nadrobić.
Uwaga, fleszuję.
Op! Okej. Rozjebałem ich tak szybko, że kurwa się runda zakończyła w mgnieniu oka.
Nie, nie, oka.
Ta. N K trochę jak N T.
Y, a rozwiń pojęcie w, w mgnieniu oka.
Piu! O, tak szybko.
A.
Czy to jest jego ży- życiowa szansa, kiedy uda mu się rozjechać mnie na piksel? Ta. A milimetr od główki miał.
Tepnął mi się.
To chyba jest jedyna dobra rzecz, na, na którą tą broń stać. To jest właśnie pikowanie kurwa na piksel. I tapowanie.
Ja to w szmatę zagram. Matkę Wexa zagramy może w tym meczu.
To jest moja ulubiona broń, cicho bądź, nie, nie nazywaj jej tak.
Matkę Wexa zagramy.
Dobra, czemu ty piksel zasłoniłeś? O. Musiał dostać heada i w ciało przez piksel. <laughs> Też smoka. Czekaj, flesza rzucam. Flash, odsuń się. Od, odwróć się.
Nice.
Wiedziałem, że będzie tam ten szat.
Bestia.
Beast. Yeah, of course.
Beast.
I'm beast, I'm beast. Ja jestem mister Beast. Dobra, dawaj buśnika ładnie.
Nie, ci nic nie daję.
No daj boost.
Pierdalaj. Muszę zabić coś.
Kilka.
No serio, będzie co rundę pikać ten piksel.
Jak ty masz bez recoila tego akacza? Znaczy...
Ty no, drewno słyszałem, czemu po lewej? Halo.
Jak ty bez recoila to masz cisnąć?
Jakie ja tapy napierdałem, jaki recoil.
Tutaj dla konsumentów zrobić. Że
On stary C T cofnął, minus pięćdziesiąt. Tapa mówię. Zakończ jego męczarnię, kurwa.
Ej, włączyłem scope'a, zabiłem go ze scope'em, a pokazało, że bez scope'a.
Hmm.
Yo.
Tak szybki quick scope, że nie było tego widać nawet na nagraniu.
Ale Sigma. Ha, to nie wiem. Ja go takiego scope'ika pięknie gadałem. Jak Sigma.
Dobra, dawaj digla, kurwa.
Dawaj Digla. A, dobra.
<laughs> Raz,
O, patrz, proszę.
O, wbijajcie widzowie na mój serwer Discord, wbijamy czterysta osób. Nie wiem, czy mówiłem to już kiedyś. Ty, teraz nie grają, co jest? Plecy mi zaraz pójdzie.
Yo. Idź te plecy, a idź tędy, nie wiem.
Basen. Basen, patrz mi basen. Jeden te schodki, a drugi basen. Schod, schodki od basenu i basen. Teraz może plecy iść, bo cicho jest.
Ani razu go nie trafiłem z tego digla jeszcze, nie? Dostał ciało. Jak, jak masz najda, to weź najduj.
O, to jest na blisko, stary.
Po hicie. Dwóch ma trzydzieści na hita.
U. Ah! Zero ma. Ała. <laughs> Dobra, stary.
<laughs> To musiało go zawoleć bardzo.
Czy my to, czy ty, czy my to właśnie nazywamy fory?
Nie, dla mnie to jest lepszy niż każda inna broń w tej grze. To nie ma recoila, nie ma nic ta broń. Zabija na hita.
Gdzie tu jest fory? Się pytam.
Kurwa. Dwóch.
Ała, jak w ścianę dostałem, halo, hej! <laughs> O Boże, to jest Francja? Ta.
Ale bomba.
Ten... Jaką losową lepszy jest.
Jakiś kurwa telefon, jak się który nagle dał
No nie wychodź, Boże. Dobra, weź.
Nie mogę, no to patrzcie. Wyjebane jest, wyjebane jest.
A, w białą mam, kurwa, nie gdzie idę.
A, bo oni raszują mida, minus dziewięćdziesiąt osiem.
Jak widać, przeciwnicy są głodni zwycięstwa, dlatego zepsuję im marzenia, wszystko.
Dwóch tam było. Jeden ma dwa H P po headzie.
Czemu ten debil kupuje smoka w pierwszej rundzie? O co tu chodzi?
To były nasze smoki jak coś.
Chyba nie. Bo on wcześniej też kupił smoka w pierwszej.
No nasze, bo ja ich nie zdążyłem rzucić. Nie no nasze, bo ja ich nie rzuciłem. Oni tam mieli trzy smoki, jeśli swojego, swojego kupili.
No ale on... On stary...
Dobra, M P pięć, M P pięć na F gramy.
Co on pisze? Dobra, weź.
<laughs>
Jak on dojechał?
Raszujemy gościu,
Dojechał chyba uważaj. Oj, zero mam. Jest... O, o, eee, minus trzydzieści cztery.
Dobra.
Wygraj to.
Co on robi, idiota?
Nie wiem. Daj dropa. Albo nie, kupię sobie.
Niger, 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 niger.
Flesza mi kup.
Gówno, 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 gówno.
Flesza kup. No ale tam requesta wysłałem, ziomek w sklepie.
Jebie mnie to, gościu.
Dobra, się kupi. Byśmy mieli więcej granatów dwa razy.
A ja nie chciałem. Nie chcę.
Jesteś głupi.
Jest chyba mid i O-block, jak loczek.
Jaki O-blok.
No O-block, blok to jest O-block od dzisiaj.
O-bro, O-blok, O-blok.
Dobrze go bijesz.
Głowę mu dałem. On mi jakoś briefem dał po prostu dwie laki, nie, nie wiedzą gdzie jestem. Ja całą mapę szedłem na cicho, po prostu mi tak sprifował.
No, piszę.
Jakoś losowo. Czemu chce ode mnie S S M S? Smokuję ci.
No jest. Ten palak jest O P, tylko czasem go misuję.
Liczymy sobie do tego.
Wiesz, jak w ogóle ten palak się odbija, nie? Jak masz to, to okrągłe coś w sajcie i to ma taki daszek.
No.
I to się odbija z tej strony daszka i leci nad tym metalowym rurą taką, odbija się i ląduje tu. <laughs> Zajebisty palak to jest. Znajdował mi tu chyba. Nie wiem, skąd ten nade.
On jest tam.
Tylko teraz znowu zmisowałem, nie wiem, o co z tym chodzi.
Ale dobra, takie, takim daję te głowy, że ja też bym powiedział, że jestem odjebany, bo ja po prostu w nich pikuję i daję tapy.
No i się już poddali.
Tu mam double standoffa, elo. Ej, mam double, double standoffa przez paralela. Jak robię S S M S, to mi pokazuje się standoff jakby w paralelu i standoff i paralel w standoffie, o. Tak powiem. Zaflaszować ci?
Nie.
A, ja flashuję, elo.
Słaby ten flash chyba.
<laughs> Jakiś tam mało dziwka. Planty. Dawaj, wchodzimy ostro. Albo ja mam pakę, to masz plan.
Dobra, co ty robisz? Komplikuję tu od razu. Pierdala, jestem egoistą. O Boże, jakie gówno. Czemu mnie trafić nie mógł? <laughs>
S S M S. Five, one, S S jeden. Dobra, to jest de deklasacja, tak to się chyba mówi, co?
To. Why not?
Chatting. <laughs>
Heating.
Cheating.
Should I?
Should I?
Maybe P C. Yeah, yeah. P C. Weź mi daj boosta, proszę.
Nie.
Musimy ćwiczyć zespołowo.
A no i to dostał, Boże. Ała!
Jestem gejem, powinienem tapadać, ale to nie mój prime.
Do tej chwili gramy B O sześć.
Chyba będzie standard powtórzyć. Oni coacha pewnie ogarnęli.
B O siedem?
O, możemy, dawaj tutaj. No weź daj boosta.
O Boże, no przestań. Nie wiem, gdzie to się daje, do maksa?
Pierdolę.
Nie wiem, ja nigdy nie dawałem tego boosta.
Tu. Dobra, jesteś gejem. Ja jestem w side pewnie.
Coś kurwa gównem. To daje takie boosty.
Tak. Lecę może kurwa.
A ta cewka skąd strzelała? Nie, tu jest.
Ej, skąd ta cewka strzela?
<laughs> No nie wiem. Cewki jebane. Co oni robią?
No, ty jesteś procie, elo. Daj boosta, no, no maksa do ściany.
Nie spierdalaj, bo z- będzie zabijać.
Poćwiczmy. Poćwiczmy.
Ja nagrywam gościu.
Poćwiczmy.
No i flasha dajesz, nie śmieć.
Blok, blok.
O Boże! Każda kulka ominęła tego śmiecia. Tą cewkę. Zapyziałam.
<laughs> Jebać tego Famasa ogólnie w dupę.
Nice shoot.
Daj mi tego boosta, no. Ja tego daję papa z M czterdzieści, proszę.
O nie! Nic ci nie daje.
Proszę, proszę, proszę. Niech oni myślą, że jestem pecetem.
Nie. Nie. Let's go sand. Kurwa, nie chcę mi się.
Dawaj, lecimy T A. Znaczy longa. Dostał.
Dobra, to dziękuję lew. Dobra.
<laughs> Będzie